Kochani, jak wiecie, zawsze kiedy walczymy o nasze prawa, o wolność, o zasady, lubimy wracać do Tomka Deracha, gitarzysty, który wraz z jego przyjacielem napisał utwór Nikt nie odbierze nam i chciałbym go teraz puścić. Zbyszek, gotowy? Puszczamy!
Szymek, przywiało cię z Białegostoku? Nas też. Ty pewnie mnie nie pamiętasz, miałem długie włosy. Kojarzysz? Byliśmy razem w urzędzie w tym, na Uniwersytecie Medycznym. Możesz wracać, no.
Nikt nie odbierze nam tej wolności, bo mamy siłę wielką, by żyć. Walczymy jak chłodne lwy. Idziemy pośród tych, którzy oddali życie za kilka figur twardych los. Zaufaj marny ich los. Wychodzę z cienia, nauka płynie z podziemia, wokół nas wszystko się zmienia, buntuje się matka ziemia. Ostatni etap tej gry to albo oni lub my. Nie damy pojmać się im aż do ostatniej mej krwi. Jesteśmy wolni, jeszcze przytomni. Nie dosyć siły już dziś. Za późno nie robić nic, za późno nie robić nic. Nie chcę chodzić ulicami, gdzie się leje krew. Nie chcę widzieć tych dzieciaków, co idą na rzecz. Nie chcę słuchać tych, co pragną tutaj tylko mieć bo przyjdą Unii i zabiorą wszystko, jaki chcesz. Nie ma buntu,
To jest ziemniaków. Słuchaj, ty masz to nagrane w soboty, jak mnie Kasia zaatakowała? Bo jakbyś miał, to bym mogła włożyć do dzisiaj. Kto ma?
Nikt nie odbierze nam tej wolności, bo mamy siłę wielką, by żyć. Walczymy jak młode lwy. Idziemy pośród tych, co oddali życie za kilka wygód marny ich los. Zaufaj, marny ich los. Nikt nie odbierze nam tej wolności, bo mamy siłę wielką, by żyć. Walczymy jak młode lwy. Idziemy pośród tych, co oddali życie za kilka wygód marny ich los. Zaufaj, marny ich los.
Kochani, Tomasz Derach mówił, że marny ich los, ale odbywa się w tym budynku, budynku Sejmu, hucpa. Hucpa, która ma za zadanie odebranie immunitetu Grzegorzowi Braunowi. I powiem wam szczerze, wiem, wierzę, że oni to zrobią, bo gdyby tego nie zrobili, to by mnie zaskoczyli. To bym zaczął wątpić, że może jednak mają jakieś sumienie. A w to wątpię i to bardzo. I spodziewam się, że immunitet Grzegorzowi Braunowi zostanie dzisiaj odebrany. Dlatego już tutaj, w tym miejscu, na miejscu, ludźmi Grzegorza Brauna z Korony powinniśmy założyć Komitet Obrony Grzegorza Brauna. Jeżeli zostanie mu odebrany immunitet, musimy założyć Komitet Obrony Grzegorza Brauna. Konfederacja Korony Polskiej, mam nadzieję, że tu jest i o to zadba, bo trzeba będzie go bronić. Trzeba będzie pisać pisma w jego sprawie, petycje, Uzasadnienia, podawać przykłady tego, kiedy stoi po stronie społeczeństwa i dba o wypełnienie punktów zapisanych w Konstytucji. Bo ja jestem za tym, żeby bronić życia. To w Konstytucji jest zapisane. A przeciw tym, którzy głosowali za przymuszaniem nas do przyjmowania eksperymentu medycznego, robiąc wielką hucpę i medialnie ukrywając, że to nie jest przebadany preparat. Oni powinni mieć odebrany immunitet. Ja już pomijam fakt, że taka dziwna persona, która od kilkunastu lat nadaje narrację o tym, jak to został zdetonowany samolot w Smoleńsku. Taki dziwny człowiek, który miał ujawniać teczki, ale nie ujawniał. Jak mu tam było, Macierewicz? Takie nazwisko nikt przecież nie słyszał. Przecież ten facet na początku kadencji tego Sejmu, wszyscy to widzieli, nie zaprzysiągł się jako poseł, nie powiedział przyrzekam. A to zgodnie z zapisami oznacza, że nie jest posłem. Jeżeli więc bierze udział w głosowaniach i jego głosy są liczone, to wszystkie ustawy, wszystkie uchwały, wszystkie rozporządzenia podjęte w tym budynku w tej kadencji są nieważne. I my wszystkie te zadbamy o to, żeby wszystkie te uchwały zostały natychmiast wycofane. Natomiast musimy dbać o to, że każda apelacja Grzegorza Brauna, każde jego pismo składane w naszym interesie, w interesie Polaków, którzy byli zaszczuci medialną nagonką, którzy byli zaszczuci przepisami, rozporządzeniami nic nie wartymi, były nadal nagłaśniane i miały swoją reprezentację w nas, Polakach, którzy jesteśmy wciąż ostoją wolności i chcemy walczyć o lepsze jutro dla naszych dzieci. I pamiętać o tym, że to, gdzie dzisiaj jesteśmy, to jest zasługa naszych rodziców. Naszych rodziców, którzy dzisiaj często siedzą na emeryturach i bez pomocy dzieci w ogóle by sobie nie poradzili. Byliśmy niedawno na wsi, kobieta, mężczyzna prowadzili gospodarstwo, przyszli na emeryturę 1200 zł. Ona mówi, jak ja mam żyć, to na węgla 4200.
Leki 400 zł. Z czego ja mam żyć? Przecież oni sobie z nas zadrwili. Myśmy przez tyle lat karmili ludzi. Myśmy nigdy nie dorobili się wielkich pieniędzy. Dorobiliśmy się zmarszczek, bruzd, zniszczonych rąk, kręgosłupów, lata na podwórzu, na słońcu, w polu, ciężkiej pracy. W gospodarce nie ma weekendów. W gospodarce każdego dnia jest poniedziałek. Najgorszy dzień, kiedy trzeba wstać do pracy rano, zakasać rękawy. Na roli taki dzień jest każdego dnia. I oni mają 1200 złotych? Musimy zadbać o to, żeby skarb, jaki mamy, jesteśmy na termosie geotermalnym, mamy złoża, żeby to wszystko nie przeszło za ich udziałem w ręce różnych firm. Między innymi niedługo zaczyna się przejęcie PGNiG. To też jest temat, który tutaj możemy poruszyć, bo jest to kwestia suwerenności państwa polskiego i suwerenności nas, narodu, Polaków. Woda, złoża naturalne mają być własnością narodu polskiego i żądamy, aby ten zapis znalazł się w Konstytucji.
Ziemia i zdrowe lasy.
Złoża naturalne i woda własnością narodu polskiego. To musi być zapisane w Konstytucji. A dywidendy z wydobycia muszą być przekazane tym wszystkim, którzy dzisiaj są na emeryturach i należy im się godziwy, godziwy, podkreślam, comiesięczny zastrzyk gotówki. Dlatego, że to ci ludzie, nasi rodzice, nasi dziadkowie budowali państwo. Jakoś dziwnie od lat 90. to wszystko, co oni budowali, jest regularnie wyprzedawane, rozkradane i napędza budżet. Te wszystkie pseudoprywatyzacje z tego, co roku idzie w budżet. Opowiadali nam posłowie, że przecież ważny jest ten trzeci filar, że trzeba o niego zadbać, że przecież fundusze emerytalne i co? Rządziła Platforma i połowę z tych funduszy sobie po prostu wzięli, bo tak trzeba. PiS mówił, hańba! Mamy PiS przy władzy, biorą drugą połowę. Tamci już nie krzyczą hańba. Raz im się udało nie być hipokrytami. Na krótko. Oczywiście zwodzili nas. Właśnie dlatego jestem tutaj z Wojciechem. Jest tutaj was tak wielu, za co dziękuję. Bo przecież jest czwartek. To nie jest sobota, kiedy my mamy wolny czas i możemy przyjść, wspierać posłów, których tam nie ma. Właśnie w taki dzień jak dzisiaj, kiedy normalni ludzie są w pracy, wy jesteście bohaterami.
Dziękuję wam bardzo, bo większość normalnych, przepraszam za słowo normalnych, większość ludzi siedzi w domu, ogląda trudne sprawy, gliniarzy, na dobre i na złe, nie wiem, jakie tam są jeszcze te seriale. Wy też moglibyście ugotować obiad rodzinie, posprzątać, spędzić miło czas, a może przy piwku, a może przy dobrym winku, a może nawet z mężem przy ciepłej, smacznej strawie, gdzie będzie nam wszystkim miło. Ale jesteśmy tu, stoimy na dworze i za to wam dziękuję, bo to wy jesteście ludźmi nadzwyczajnymi, wyjątkowymi, poświęcacie swój czas. Bardzo wam za to dziękuję. Brawo wy! I to właśnie my wszyscy, jak tu jesteśmy, apeluję do Konfederacji Korony Polskiej. Jeśli Grzegorzowi Braunowi zostanie odebrany immunitet, co będzie hańbą, ale właśnie tego się spodziewam po tych posłach, bo tylko tyle potrafią kierować się najniższymi instynktami, bo zapominają, że najważniejsze w państwie, w którym podstawą jest człowiek, obywatel, Polak, wolność i wolność słowa. On tak naprawdę ma być ukarany za to, że dba o tą wolność słowa. Wszystkie te zarzuty to jest tylko fasada. Myśmy przecież byli 7 października na tym proteście, kiedy samochód zaparkował kawałek dalej niż to było zgłoszone, bo po prostu na Nowogrodzkiej podpisem się zesrali, tak to trzeba nazwać, zawołali policję, wysługiwali się polską policją, żeby zastawić wejście tam, gdzie było zgłoszone wydarzenie publiczne. I on siadł do tego busa i odjechał. I za to go chcą ścigać. Przecież za to można normalnie przyjąć mandat. I jest po sprawie. Ale zrobiono z tego cyrk. Wszyscy wiemy, że noszenie masek nakazowe ze zwykłych zapisów kogoś, kto wypierdział to w kiblu w ministerstwie, bo nagle mu przyszło do głowy. Te rozporządzenia są nic nie warte. Wygrywali obywatele prawomocne przed sądem sprawy, że to nie jest obowiązek, że to nie jest rozporządzenie, które ma jakieś znamiona prawa i do czegoś zobowiązuje. I za to ma kolejne zarzuty i z tego powodu chcą mu odebrać immunitet Grzegorzowi Braunowi.
Dlatego jesteśmy tutaj. Za ścianami tego budynku, który jest za mną, siedzi 459, moim zdaniem, sprzedawczyków, którzy nie mają honoru, którzy hańbią mandat posła. Dlatego jestem tu, murem za Grzegorzem Braunem. Murem za Grzegorzem Braunem. Murem za Grzegorzem Braunem. Murem za Grzegorzem Braunem. A oni za murem, za kratami. My z Wojciechem tam byliśmy 120 dni. To wszystko, co oni tam mówią, zasługuje na 120 dni dla każdego z nich. Na początek, dobry, zobaczcie, jak tam jest. Zobaczcie, do czego sprowadzacie, bo sprowadzacie ludzi do tego, myśmy byli przecież z Wojtkiem w więzieniu, młodzi ludzie za pół grama marihuany, ci, którzy biorą ją na potrzeby lecznicze, siedzą po kilka lat, ciągną się ich sprawy. To jest karygodne, żeby ci ludzie zamiast, nawet jeśli popełnili wykroczenie, nawet jeżeli zrobili złą rzecz, 4000 miesięcznie kosztuje więzień. Dlaczego my, jako obywatele, mamy płacić, a oni mają gnić tam, przyjmować złe nawyki i nie móc być ze swoimi dziećmi? Niech zapłacą karę, ale niech będą z rodzinami. Oni prowadzą do degrengolady, do całkowitego odwrócenia zasad, które powinny być zasadami prawnymi. Co z podstawową zasadą prawa rzymskiego volenti non fit iniuria, czyli chcącemu nie dzieje się krzywda. Czy mi ktoś broni, żebym podniósł ten liść z ziemi i go zjadł? To jest mój wybór, moja decyzja. Dlaczego tych ludzi gnoją? Dlatego jestem za tym, żeby większość posłów, która jest za murami tego cyrku, tak, bo on jest okrągły, ma kopułę, to jest jak cyrk. Te zwierzętka wytresowane, które za kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie chętnie podnoszą łapki, tak jak im wskaże ktoś u góry, taki treser. Oni mają swoich treserów. Po to sobie wymyślili na przykład porządek sejmowy, po to sobie wymyślili lojalność w klubach, że jak klub głosuje, to wszyscy za. To są wytresowane małpki.
Biada wam, przyjdziemy po was. Zginiecie, zginiecie śmiercią polityczną, bo ludzie mają was dosyć. Mają dosyć waszej hucpy, kłamstw, obłudy i tego, że za każdym razem mówicie jedno, robicie drugie. Ci posłowie tam mówili przecież, że trzeba obniżyć ludziom podatki, że paliwo jest za drogie, że musimy zadbać. Zadbali o swoją kieszeń, o swoje podwyżki, ale nie o to, żeby nam było lżej. Przecież na początku tego roku wychodził Mateuszek Kłamczuszek z Morawiecki i mówił: nie bójcie się, węgla mamy pod dostatkiem, węgla, gazu, ropy nie zabraknie. No to tak nie zabrakło, że pierdolło i 8 złotych. Dziękuję za paliwo. Węgla nie ma. Podobno. Tylko dzwoni do nas pracownik kopalni i mówi: ludzie, my codziennie tak zapieprzamy, że nam pot po dupach leci. Wydobycie w kopalni Wesoła ponad 6000 ton dziennie. I wiecie, co się z tym dzieje? Na Ukrainę, za granicę, a wolno nam lokalnie sprzedać tylko 3 tony na jedną ciężarówkę. I oni za tym głosują. Dlatego jestem tu dzisiaj, bo jedynym posłem, który moim zdaniem spełnia kryterium posła dbającego o interes narodu, a nie o swój własny, który nie patrzy na własną dupę, użyję tego słowa, nie jest zajęty trzymaniem stołka, żeby mu ktoś wyciągnął, tylko dba o interes narodu polskiego, bo my mamy dbać o nasz własny interes, o polski interes narodowy. Jest Grzegorz Braun. Mam nadzieję, że Grzegorz Braun do nas wyjdzie i mam nadzieję, chociaż to zabrzmi kuriozalnie, że reszta posłów nas nie zawiedzie i odbierze mu ten immunitet czasowo, po to, żeby poszedł i okazało się, że jest niewinny i wrócił z podniesioną głową. Hańba wam, posłowie RP, którzy tam siedzicie za nasze pieniądze, a reprezentujecie interesy obcych mocarstw, instytucji. Reprezentujecie interesy wielkich przedsiębiorstw, korporacji. Dla mnie jesteście korporacjonistami. A ja jestem za Grzegorzem Braunem. Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun!
Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun!
Zapraszam tutaj Irka.